Wzięłam udział w czternastej edycji MasterChefa i bardzo długo czekałam, żeby pokazać Ci, jaki przepis przygotowałam na casting, a jest to jeden z dwóch przepisów, jaki zrobiłam. Naleśniki. Mogłoby się wydawać banalnie proste, ale wręcz przeciwnie, bo szkopuł tkwi w szczegółach. Nie będę skupiała się na samych naleśnikach, bo takich przepisów znajdziesz mnóstwo, chociażby w mojej aplikacji Skanujemy, ale zrobiłam je w wyjątkowej wersji na wytrawnie z nowalijkami i twarogiem. Ważnym elementem jest to, że ubijamy śmietankę i dodajemy do niej tarty twaróg. Dzięki temu masa jest niesamowicie puszysta i gładka. Do tego odrobina skórki z cytryny, całość mieszamy i mamy bazę do wypełnienia naleśników. Dajcie znać w komentarzu, czy wolicie naleśniki zwinięte w trójkąt czy rulon, bo mam wrażenie, że to jest zawsze walka, u mnie zawsze zdecydowanie w trójkąt. Do naleśników robimy zielone warzywa. Ja tutaj akurat wykorzystałam świeże szparagi i zielony groszek, które początkowo trochę podgotowałam, a później podsmażyłam na maśle z dodatkiem soli i również skórki z cytryny i soku z cytryny. Te nowalijki i cytryna mocno przebijała się tutaj w całych naleśnikach. Do tego sól, pieprz i gotowe. Koniecznie zapisz ten przepis na później.